Patryk, jak byś ocenił dzisiejszy mecz?
No, w naszym wykonaniu chyba bardzo dobry. Spełniliśmy założenia taktyczne trenera. Wiadomo, że Cracovia jest trudnym przeciwnikiem. Spodziewaliśmy się tego, że będzie ciężko, ale się udało.
A jutro Tychy mają przewagę jednej doby odpoczynku. Czy myślisz, że to wpłynie jakoś na jutrzejszy mecz, czy nie za bardzo?
No, Tychy zupełnie inna drużyna. Czy jeden dzień ma wpływ? Na pewno ma wpływ na regenerację, ale tu tak samo wszystko o taktykę się rozbija. Jeśli spełnimy założenia taktyczne, to jestem dobrej myśli.